Kto je szpitalne posiłki, temu chleb na myśli.
Cześć, Syzyf, cześć, no.
O, cześć.
Jak tam twoje kamienie? <laughs>
A, daj spokój. A, wykopsać kamienie nerkowe to jak przepchnąć jeża przez słomkę do picia.
Tak, faktycznie, faktycznie, faktycznie.
A. Ty, a co ty tak wcześnie na nogach?
Co? A nie, bo wiesz co, do palenia wróciłem. No.
Czemu?
Żeby nie czuć smaku śniadania.
A. No tak.
Ty, ale słuchaj, newsa mam.
No. Co ty mówisz?
Podobno w naszym szpitalu jest celebrytka jakaś.
Uh-huh. Jaka?
No jak? No nie wiem, bo słyszałem tylko jakieś takie okruchy, wiesz, ale podobno tak zakręcona, głośna i ma swój program.
Wiem.
No.
Albo pralka, albo baba.
A, faktycznie.
Panowie, panowie, do łóżek.
Nie, nie, drugi raz mi tego nie zrobicie. Nie, odmawiam, odmawiam!
Uspokój się, Syzyf! Ona powiedziała do łóżek, nie do łyżek.
O, o Jezu.
No. Spokojnie, spokojnie.
A co? Szpitalne jedzenie nie smakuje.
No, nie za bardzo, no a co siostra taka agresywna od rana?
Nie.
Co to tak? Coś się stało, no.
A, bo nam po pensji polecieli.
Co jest? Ludzie, to teraz będziecie dopłacać?
No.
No. I to za tą ankietę, co była w zeszłym tygodniu. A konkretnie zapytanie, co było na obiad?
Nie no, co było? No przecież zawsze są łazanki.
Łazanki.
No to nie są łazanki.
A, a co? No, może lepiej nie wiedzieć w sumie.
No.
No dobra, a jak odpowiedzieli ankietowani w, tych, w tym pytaniu?
No dziesięć procent, że pasztet i dziesięć procent, że kisiel, no.
No. O. Ale rozrzut, kurde, dajcie spokój.
Rozrzut, no. A pozostałe osiemdziesiąt?
Właśnie.
Zemdlało po zjedzeniu.
No.
Po pierwszym posiłku.
No, ale przecież to nawet nie my gotujemy, no.
No tak.
No właśnie, no właśnie.
No, i jeszcze przywieźli nam tą, tą.
No przecież siostrzyczka niech nam powie, a co to za gwiazda u nas w szpitalu?
Właśnie, kogo?
O, ja widzę, że tutaj się wieści rozchodzą szybciej niż żółtaczka.
Taki szpital.
Miłość boską!
Co?
Co to ma być na miłość boską? Co to ma być?
Magda Gessler. Magda Gessler jest... Ty, ona jest, ja ci powiem, ona jest jak stary ząb.
Co? Czemu?
Do wyrwania, kurde.
Gdzie?
Czy pani była kiedyś w Chorwacji?
Proszę?
Pan.
Ja, o Jezu, tak.
Czy ja mówię po polsku?
Słucham?
Czy ja mówię po chińsku?
Po polsku, po polsku, ale włosy zupełnie jak zupka chińska. Nawet.
Jeszcze ten olej został.
To czego pani nie rozumie? Pytam, czy była pani kiedyś w Chorwacji?
Nie.
A, a ja była. I powiem pani, że kelnerzy w Dubrowniku tak się nie ubierają.
Dlaczego pani teraz mówi o Dubrowniku?
A co tam jest napisane?
Brudownik. A to są prześcieradła do prania.
Chcę rozmawiać z menadżerem.
Ech, to zawołam.
A panowie tu w jakim charakterze?
No teraz to już chyba jako zakładnicy, nie?
To...
Przepraszam, przepraszam panów, ale ja, ja nie cierpię prowizorki. Jestem tutaj już od dwóch godzin i jeszcze nie dostałam stolika.
O.
Pani, ja jestem od dwóch tygodni i nie mam jeszcze stolika.
Ludzie, a jak z jedzeniem?
Za to stolec był, no.
A.
Jedzenie, nie, no to tak. O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Yy...
Dzień dobry.
<laughs> Yy, siostra mówi, że pani traktuje to miejsce jak restaurację.
Tak. Siostra, czyli to jest biznes rodzinny.
Nie, nie, pani Magdo, to jest szpital.
Tak, tak, wariatów. Ale jeszcze będziecie mieli okazję się zrehabilitować. Proszę kartę.
A bardzo proszę, tak, oczywiście, tak, proszę. Proszę.
U. Intrygujące menu. E, Zamówię tę e, wątróbkę z orzechami nerkowca.
To nie są dania, tylko badania. Pani badania. Ma pani walniętą wątrobę i uszkodzone nerki.
Proszę pana, jak ja zaraz czegoś nie zjem, to będzie pan miał problemy z uzębieniem. Zapewniam.
A bardzo proszę, za godzinę będzie śniadanie.
Ale smak pozostaje przez osiem.
Potwierdzam.
Ha? Proszę.
O.
Co to za gówno? Dlaczego wytrujecie ludzi? Wytrujecie ludzi! E! E! W T V N-ie się całe biły! E! E! Aż mi się prawie włosy rozprostowały! Ja byłam kiedyś w Paragwaju, w takiej zapadłej dziurze, tam świnie lepiej karmili!
Boże, ja chcę do Paragwaju.
To...
Kucharza! Kucharza!
Kucharza!
Dawać mi tu kucharza!
Dawać jej tu kucharza!
Spokojnie, no co? Co, co to, co to są za krzyki, no?
Który z panów to kucharz?
Yy, spokojnie. Pani Magdo, pani jest przemęczona.
Bo jeszcze nic nie zjadłam.
Ja jestem kucharzem tego przybytku. Całkiem jak na Oscarach.
Przepraszam, to my też byśmy chcieli, nie?
Tak.
U, u.
Syzyf, zostaw! Zostaw! Zostaw!
Przez tego gnoja schudłem dwadzieścia pięć kilo!
Spokój.
Jak ci nie wstyd! Polska była pod zaborami, nam już więcej męki nie trzeba!
No, dlaczego pan nie reaguje?
Właśnie.
Bo to paskudne jedzenie jest! Raz! Raz wziąłem do domu dla psów!
No i?
No co, ledwo otworzyłem torbę, od razu jeden uciekł. A tylko dwie łapy miał!
A drugi?
No powąchał, polizał, polizał, do tej pory nie merda ogonem!
Ja, ja wam pokażę, jak zadowolić klienta. Memory five, Grycan, tak, X X X L, wanilia i pistacja. Dziękuję. Dzisiaj każdy dostanie deser.
Brawo! Brawo, deser.
Będę, będę potrzebowała dużej chłodziarki. Odłączcie ten badziew.
Ale to jest respirator.
Stop, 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 stop! Pani Magda jest tutaj pacjentką i ma chorobę górską.
Bzdura, ja w życiu w górach nie byłam.
Tak, a codziennie Karpatka i cztery Tatry.
Nonsens! Nonsens! Ja codziennie piję tylko jedną lampkę wina.
Sądząc po wynikach, to chyba raczej żyrandol.
Pani Magdo, ale jest jeszcze nadzieja. W pani cholesterolu znaleźliśmy śladowe ilości krwi.
Co?
No, teraz już pani rozumie? To nie jest restauracja, to jest szpital.
Okej, okej.
No, no to wypadałoby coś powiedzieć naszemu kucharzowi.
Prze... No. Prze... Prze...
Przegrałeś! Oddawaj fartucha!